Czym jest liczba koordynacyjna i jak ją określić w zadaniach maturalnych? Dziś odpowiemy na to pytanie. Takie zadanie pojawiło się na maturze i nie ma tygodnia, żebym nie dostawała pytania na ten temat. Co to jest ta liczba koordynacyjna i jak ją określić? Bo liczba koordynacyjna kojarzy nam się ze związkami koordynacyjnymi i tak naprawdę nie jest to błędny kierunek, bo jest to właśnie liczba ligandów otaczających atom bądź jon centralny. Jeżeli mamy jakieś jony koordynacyjne, czyli związki kompleksowe, sole kompleksowe najczęściej znamy właśnie, jeżeli chodzi o maturę, no to wyglądają one w ten sposób, że właśnie mamy jakiś atom centralny, który otaczają ligandy, czyli takie atomy bądź małe grupy atomów, które są takimi satelitami, można powiedzieć, wokół tego atomu. Natomiast czasami to zastosowanie jest inne. I tutaj właśnie mamy jeden z tych przykładów. W zadaniu maturalnym należało określić liczbę koordynacyjną dla takiej komórki elementarnej i tutaj pojawił się największy problem. Jak do tego podejść? Tak samo jak w związkach kompleksowych, koordynacyjnych mamy właśnie ten atom centralny, tak samo w kryształach jonowych, tutaj mamy przykład soli N A C L, również mamy coś, co jest zwane komórką elementarną, czyli mamy takie powtarzające się wzory, czy, czy zbiory atomów, może tak bardziej powinnam powiedzieć, i one są powielane tak w bardzo, bardzo, bardzo duży sposób. No i teraz popatrzmy na to. Żeby określić liczbę koordynacyjną, to musimy znaleźć jakiś atom, który znajduje się w środku tej struktury, w środku tej sieci krystalicznej. Więc tutaj najprostszym przykładem będzie zwrócenie uwagi właśnie na ten jon. No i teraz popatrzmy. Tak samo jak w związkach koordynacyjnych, kompleksowych, ta liczba koordynacyjna oznaczała nam liczbę ligandów, które otaczały taki atom bądź jon. Tak samo tutaj będziemy analizować jony, które otaczają ten wybrany przez nas jon centralny. Skoro ten jon właśnie uznałam za mój jon centralny, no to teraz popatrzmy, z czym on jest połączony. Jest połączony tutaj z jednym jonem C L minus, w tym miejscu z drugim jonem C L minus, na dole i po prawej stronie również, ale jeszcze mamy jeden z przodu i jeden z tyłu. Gdybyśmy poszli dalej, no to tutaj oczywiście nie mamy już kolejnych atomów, ale moglibyśmy sobie tak wyobrazić, że skoro ta komórka elementarna jest powielana wiele razy, no to znowu tutaj mielibyśmy kolejny, tutaj kolejny atom i one tak po prostu dalej by się powielały właśnie w ten sposób. Czyli możemy sobie wyobrazić, że tutaj dalej mielibyśmy już kolejny atom sodu. No i to tyle. Więc skoro mamy tutaj taką sytuację, że sześć jonów otacza nasz jon centralny, to liczba koordynacyjna również będzie musiała wynosić sześć. Czyli możemy sobie napisać, że L K jest równe sześć. I to tyle. Jak widzisz, wcale nie jest to trudne. Trzeba zawsze tylko znaleźć y, jakiś taki łącznik pomiędzy informacjami, które znamy i zastanowić się, w jaki sposób można je zastosować, y, może w nowych problemach, które widzisz po raz pierwszy. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście y, zapraszam do komentarzy, chętnie pomogę, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.